Dzień dobry, mamy dwudziestego drugiego października dwa tysiące dwudziestego czwartego. Słuchałam właśnie tej pani, która protestuje odnośnie tej edukacji. No oczywiście zbióreczka na to stowarzyszenie, nie? Bo bez zbióreczki to oni nic palcem nie potrafią ruszyć. Powrzucałam materiały, jak ja od początku protestowałam, jak kobieta tutaj w, a, w busiku krzyczała na dzieci, że mają założyć maseczki. Te małe dzieci po prostu odmawiały, odmawiały i, i jakoś tak przybiegły, przybiegły i się poskarżyły, bo rodzice, rodzice byli bezradni. Zobaczcie, jak to szybko się roz, roznosi po niebie, jak robią te opryski. I tutaj nie słyszę, żeby, żeby pani od edu-, edukacji się wypowiadała w tym temacie, że nastrują, żeby usunąć ten glifosat, żeby to, że te dzieci później niepełnosprawne właśnie z tego się biorą, z tych trucizn, z tego wszystkiego. Nie jednoczycie się w swoim działaniu, w protestach, nie jednoczycie, tylko dalej dziel i rządź, dalej tylko po prostu stowarzyszenie i, i bezradność, bezradność ludzi dorosłych. Tylko mówicie o pieniądzach, ile kto dostał, ile kto dostanie i dalej w tej Unii siedzicie, dalej w tej czwartej czy tam której Rzeszy po prostu bierzecie udział w tym zamordyzmie, w tym, e, szkalowaniu Polaków, bo cały czas się to odbywa i wy w tym wszystkim bierzecie udział. Jaka to jest edukacja wasza? Krytykujecie jeden drugiego, bo ten, e, nie, z małej litery, bo ten z dużej, bo ten ży nie napisał tak jak trzeba, bo U nie napisał, e, otwarte, zamknięte. Takie pierdoły cały czas, po prostu ten żydowski program, który wtłaczano latami, tak to się po prostu dalej was, e, tutaj zakwitło i dalej się to toczy. Ten rak zżera was po prostu od środka. Także wszystkiego dobrego życzę. Ja nadal protestuję. Nadal protestuję przeciwko zamordyzmowi i przeciwko, y, W H O. Y, Rzeczpospolita nie podpisała żadnych umów z U-, W H O, które to organizacja powstała po wojnie. Y, Prawdopodobnie wszyscy ci lekarze, którzy w tych obozach robili doświadczenia, no to przeszli sobie do takiej organizacji W H O. Tak samo Karta Narodów Zjednoczonych została podpisana, a mało kto ją do końca tutaj zrozumiał, o co chodzi i, i wojnę powtórzyli. Także wszystkiego dobrego, dobrego życzę i działajmy, działajmy dalej. To, co, co jest do zrobienia, to róbmy. Wszystkiego dobrego.